Na szczęście jest to pilotaż, który dotyczy 4 powiatów, więc nie powtórzymy sytuacji sprzed lat, gdzie z dnia na dzień wprowadzono w skali kraju taką zmianę. To, że trzeba nocną i świąteczną pomoc zmodyfikować, to wszyscy wiedzą, natomiast ścieżka, którą wybrał pan minister, no, jest zastanawiająca z dwóch powodów. Po pierwsze, teleporady udzielane przez personel fachowy, ale nie znający pacjentów, nasuwają sporo wątpliwości, czy będą mogli tym pacjentom pomóc poza jakimiś podstawowymi kwestiami typu tam katar, gorączka. Więc tutaj taki model wstępnego przesiewu skończy się tym, że i tak większość tych pacjentów będzie musiała zostać przekierowana do tych centrów pomocy. Druga kwestia to jest kwestia organizacji tych centrów. Nie wiedzieć dlaczego ograniczono tam ilość lekarzy, którzy mogą, czy specjalności lekarzy, którzy mogą tam udzielać świadczeń do bardzo wąskiej grupy, więc będzie kłopot z dostępnością. Ja obawiam się, że tylu chirurgów i ortopedów, ilu tam jest potrzebnych, gdyby to przejść na skalę całego kraju, może być dosyć trudno. Te wszystkie centra mają zapewnić de facto całodobowe funkcjonowanie laboratorium i rentgena, bo nikt go nie zorganizuje nagle, tylko to muszą już być działające, więc to jest następna bariera. I trzecia bariera, która jest, to ograniczenie do jednego takiego punktu w powiecie. To już było ćwiczone w momencie, kiedy pani Ewa Kopacz jeszcze jako minister zdrowia modyfikowała ratownictwo i wtedy wprowadzono właśnie takie lokalizacje jedna góra, dwa w powiecie i to była katastrofa i to był pierwszy moment, kiedy tak naprawdę pacjenci trafili na SOR-y, bo pacjenci zachowują się w sposób racjonalny. Jeżeli mają pojechać do punktu pomocy nocnej 15 czy 20 kilometrów, a mają w swoim mieście czy po drodze gdzieś bliżej szpital, to wiadomo, że zajrzą do szpitala. Więc to założenie pewnie, że te centra pomocy odciążą szpitale, no moim zdaniem jest bardzo optymistyczne. To się może nie udać. Także pilotaż na 4 powiatach, proszę bardzo. W skali kraju mam bardzo duże wątpliwości. I jeszcze jedna wątpliwość, która się nasuwa przy czytaniu tego rozporządzenia, to jest ewaluacja. Tam założono, że jakby funkcjonowanie tych centrów będzie porównywane do lat 2019-2021, czyli lat de facto covidowych, które są absolutnie niemiarodajne, jeżeli chodzi o zgłaszanie pacjentów, o w ogóle komunikację pacjentów z systemem, więc już samo to założenie powoduje, że pilotaż będzie mało wiarygodny, nie będzie precyzyjny.